10 sierpnia wybory samorządowe w Zabrzu, przedterminowe głosowanie, wybieramy prezydenta. Czy państwo już macie jakiś typ swój, na kogo głosować?
Jeszcze nie. Byliśmy za odwołaną panią prezydent, ale teraz się zastanawiamy jeszcze.
No, <laughs> tak mniej więcej. Mam dwóch kandydatów.
I waha się pani?
No, jeden jest jaki? Borówka, a ten drugi też na B chyba. Nie, Żbik. Żbik. Żbikowski. Nie?
Czyli Borys Borówka i Kamil Żbikowski.
Tak, to mam dwóch takich.
A dlaczego któryś z nich?
No, tak poczytałam trochę w gazecie, no. To tak mi się wydawało, że któryś z nich trzeba wybrać.
Na panią Ewę Weber, oczywiście.
A dlaczego?
No bo zna się na Zabrzu, ma super doświadczenie, jest doświadczona, już pokazała, co potrafi, będąc chyba skarbnikiem, tak? Zabrza? Czy sekretarzem, przepraszam, sekretarzem miasta. Także nie mam wątpliwości.
Postanowiłem, że dopiero z początkiem sierpnia zorientuję się, który z kandydatów mi pasuje, dlatego że no nie wiem, żadne z tych sześciu nazwisk nie mówi mi nic w tej chwili. Nie słyszałem o żadnych wybitnych dokonaniach i tak dalej. Także ja się będę orientował teraz w ciągu tych najbliższych 10 dni, ale w tej chwili nie mogę nic powiedzieć.
Jeszcze nie. Jeszcze się zastanawiam.
Według mnie najlepszym kandydatem będzie kandydat z Konfederacji jednak, no bo nie będzie z tego duopolu, co tu jest w tym mieście, nie?
No a jaki to jest kandydat, pan go zna?
Znaczy, popieram Konfederację, uważam, że dobrego kandydata na pewno wystawili.
Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
No mamy sześciu kandydatów.
Nie wiem.
A kojarzy pan jakieś nazwisko?
Żbikowski? Żbikowski?
Jeszcze ktoś?
Nie.
Sebastiana. Na pewno. Jaką ma? Zięba.
Panią Weber.
Ziębowski.
Niestety jeszcze nie.
A kojarzy pan jakiś kandydat?
Tak, kojarzę. Panią Weber na razie, która tak jakby teraz ma jakieś tam stanowisko, jeśli chodzi o prezydenta, a tak to nie kojarzę na razie żadnych kandydatów takich. Za mało się reklamują moim zdaniem.
10 sierpnia wybory. Czy pani wie już, na kogo głosować?
Tak.
Zdradzi nam pani?
Nie.
A dlaczego?
Bo to tajemnica moja.
Tak, Kamil Żbikowski. Nikt więcej z powtórki z PO.
No, na najlepszego prezydenta.
Czyli?
No ten, który się okaże najlepszy. Myślę, że mój wybór będzie właśnie taki, że wybiorę prezydenta, który kocha Zabrze, który będzie o nie dbał i dbał o Zabrze, o miasto i o ludzi.
A czy to jakieś nazwisko już konkretne jest?
Wolałabym nie peszyć.